Pałac Sprawiedliwości w Norymberdze, 20 listopada 1945 roku. Zdjęcia, wielokrotnie pokazywane, robią ciągle to samo silne wrażenie. Przed Międzynarodowym Trybunałem Wojskowym, przed Sądem Narodów stanęli zbrodniarze hitlerowscy odpowiedzialni za śmierć 50 milionów ofiar II wojny światowej. Wśród oskarżonych członkowie rządu III Rzeszy, przywódcy zbrodniczych organizacji SS i SA, dowódcy wojskowi. Ludzie o nazwiskach, które budziły grozę. Göring, Hess, Ribbentrop, Keitel, Kaltenbrunner, Rosenberg. Jest również Hans Frank, szef generalnej guberni. Oskarżali czterej prokuratorzy, przedstawiciele wielkich mocarstw. Przedstawiciel Polski był jednym z prokuratorów posiłkowych. Po 10 miesiącach przewodu sądowego, po 403 posiedzeniach wydano wyrok. Wtedy to cały świat dowiedział się, że narody potępiają na zawsze wojny i tych, którzy je wywołują. Tak informował o tym wydarzeniu dodatek nadzwyczajny dziennika Die Neue Zeitung, amerykańskiej gazety wydawanej dla ludności niemieckiej. Trzech oskarżonych uwolniono od winy, mimo protestu strony radzieckiej. 7 skazano na kary więzienia, 12 na karę śmierci. Po tym najważniejszym procesie odbyło się w Norymberdze 12 kolejnych. Wśród oskarżonych znaleźli się m.in. potentaci przemysłu zbrojeniowego Flick i Krupp, którzy dziś na wolności kontynuują nadal swój zbrodniczy proceder. W oparciu o procesy norymberskie Organizacja Narodów Zjednoczonych uchwaliła, między innymi z inicjatywy Polski, rezolucję o nieprzedawnianiu zbrodni przeciwko ludzkości. Republika Federalna Niemiec nie przystąpiła do tej konwencji. Najstraszliwsi nawet zbrodniarze z obozów koncentracyjnych, jak ci z Majdanka, są traktowani jako pospolici zabójcy. Ta kwalifikacja prawna zmniejsza poważnie wymiar kary. Niektóre procesy ciągną się dłużej niż trwała II wojna światowa. Dzięki postawie zachodnioniemieckiego wymiaru sprawiedliwości wielu zbrodniarzom udało się w ogóle uniknąć odpowiedzialności. W sumie w Republice Federalnej Niemiec skazano zaledwie 7% podejrzanych o zbrodnie hitlerowskie.